Czy atma oddziela się od umysłu po śmierci? Niektórzy astrologowie twierdzili, że nie. Inaczej dusza nie pamiętałaby poprzednich wcieleń. Jednak według nauk Varahamihiri atma oddziela się od umysłu i zmysłów w chwili śmierci. Jest to dar Shivy, pana Atmy. W pamięci przeszłych wcieleń uczestniczy nie umysł, lecz di, inteligencja subtelna. Natura Atma Karaki. Słowo karaka oznacza czynnik sprawczy, ten, który czyni, wskazuje, produkuje lub kontroluje. Trzy rodzaje znaczeń atmy, czyli trzy typy sygnifikatorów. Słowo atma może oznaczać naisargrika, atma karaka, naturalna dusza, cząstka najwyższej świadomości, paramatman.